W tym fragmencie mnie dotknęło to, że Łazarz ma małe pragnienie. To znaczy, on jest w najgorszej możliwej sytuacji. Jest samotny, jest biedny, jest chory, no gdzieś tam prawdopodobnie bezdomny i tak dalej. I jest napisane, że on najbardziej pragnął, czy najbardziej, on po prostu pragnął zjeść resztki ze stołu bogacza. Czyli śmieci, to co wiecie, ludzie wywalili i już nie chcą tego jeść, on pragnie tego. I ja tak sobie to wyobraziłam, kurczę, wydaje mi się, że my tak czasem robimy, ja na pewno tak czasem robię, że gdy znajdujemy się w bardzo trudnej sytuacji, wszystko się nagle wali, jest ciężko, to gdy jesteśmy w tej sytuacji naprawdę długo, zaczynamy się do niej przyzwyczajać. Zaczynamy właśnie zadowalać się śmieciami. To znaczy, nie wiem, mamy na przykład kiepską pracę i mamy takie, dobra, byle do piątku, nie jest mi tu okej, ale wytrzymam, no żeby tam, no, jakoś dam radę. Albo w jakiejś złej sytuacji życiowej, jak mamy jakiś trudny problem inny i mam takie, no, żeby tylko coś tam. A tutaj po prostu wydaje mi się, że w tym fragmencie mamy przypomniane to przez Jezusa, że to nie jest tak, w sensie zauważcie, że tylko Łazarz jest tam wymieniony z imienia. Nie jest powiedziane, kim jest bogacz, jest tylko napisane jak ubrany, tak? Łazarz jest wymieniony z imienia. On nawet w tej najgorszej sytuacji, to nie jest tak, że on po prostu zapomniany i w ogóle ma go w nosie i w ogóle go to nie interesuje. Jego sytuacja nawet nie tyle pod koniec tej historii obróciła się o 180 stopni. Jego historia się całkowicie zmieniła trajektorię, tak? Wszystko, co najlepsze, wszystko maks, jakiego można dostać, jakiego można osiągnąć, on dostał na koniec. I tak naprawdę myślę, że to mówi o tym, że jakiej byśmy nie byli sytuacji, nawet jak ona jest czasami trudna, każdy przechodzi przez jakieś cierpienia w życiu i wtedy po prostu nie przyzwyczajajmy się do śmieci, nie pragnijmy śmieci, pragnijmy dużych rzeczy, pragnijmy spełnienia marzeń, pragnijmy tego, że osiągniemy naprawdę dużo, że zawsze jest nadzieja. I nie ma sytuacji po prostu bez wyjścia i nie ma żadnego.